Hej kochani, chciałam dla Was dzisiaj nagrać taki filmik szybciutki, taki mini haul zakupowy. Chciałabym Wam przedstawić w sumie trzy produkty, które dzisiaj w nocy do mnie dojechały. Mój kochany mąż mi dowiózł, że tak powiem. I chciałabym Wam je przedstawić. Pierwszym produktem, który mnie po prostu zachwycił, to są tak zwane farby trzy D perłowe. One są, one są do nabycia w sklepie Action. Mam takie szczęście, że posiadam kilka koleżanek, biorę też udział w, w, w zakupach na grupach facebookowych, które zaopatrują się właśnie w sklepach Action i, że tak powiem, wspomagają hobbystów w Polsce <laughs> tańszymi produktami. Między innymi trafiły się takie farby trzy D, one są pakowane po trzy sztuki. <clears throat> W sklepie Action one kosztują bodajże jedno euro. I teraz z myślą, każdy, każdy z nas myśli, zresztą na, na takich grupach dekupażowych, których też, że tak powiem, biorę udział, bo, bo zajmuję się dekupażem również, myślą, że to są tak zwane perełki trzy D. Nic bardziej mylnego. Moi drodzy, to jest po prostu farba perłowa, lokowana w takich butelkach, że można by było trzy D. Myślę, że można by było spokojnie y, dzięki temu aplikatorowi zrobić, odbić jakby szablon, y, żeby sobie tą farbą, ale ja znalazłam troszeczkę chyba inne zastosowanie do tego i tak naprawdę przez czysty przypadek doszłam do tego, y, jak to można, y, można to użyć jako dodatek do farby zwykłej, akrylowej. I w sumie ścierając papieru, bo mnie zmęczyło czekanie, aż mini perła sobie zaschnie. Popatrzcie na to. One tak cudownie błyszczą. Widzicie to? To nie jest brokat, to, albo tak, tak miałki brokat, że po prostu to błyszczy niesamowicie. I ja y, pokusiłabym się o użycie y, gąbeczki do tapowania i y, szablonów y, na papier. No, no po prostu są niewyjęte. Są przepiękne te farby, one są takie dość, nie są bardzo gęste, żeby można było stworzyć z tego perły. To będzie się trzymać, bo ja robiłam i trzymało to, że tak powiem, fason, ale nie, ten aplikator nie, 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 nie. Ja uważam, że jeżeli chodzi, bo ich jest bardzo dużo tych kolorów, tych, tych farb perłowych i uważam, że jako dodatek do farby akrylowej i tapowanie dość takie, taką Pędzlem to mówimy, że to pędzlem na sucho, a tu można było taką gąbką jakby na sucho na papierze robić, po prostu odbijać. Może nakręcę filmik, jak to zrobić takim na wpół suchą gąbką, odbijać szablon, czy w świecie scrapbookingu na to się mówi maska, <laughs> nie, nie wiemy nigdy dlaczego tak jest, że tu jest szablon, tu jest maska. Ja mówię szablon i, i tak niech zostanie. Póki co uważam, że świetny dodatek do farb lub użyć produkt jako, jako produkt, czyli do szablonu, do odbijania szablonu. I świetne rewelacje, są różne kolory, róże, żółcie, zielenie. Naprawdę macie, macie ten, macie możliwość, wyhaczajcie takie, takie, takie farbki, są mega. Tym bardziej, że cena przemawia za, bo tak jak mówię, trzy sztuki kosztują jedno euro. Na grupach sprzedażowych nie wiem, nie wiem ile kosztują, naprawdę nie wiem. Nie wiem, że są, bo widziałam je, ale nie wiem ile kosztują. Są rewelacyjne. I do dekupażu, i do scrapbookingu uważam, że do wykorzystania, do zrobienia są świetne. Następny produkt i to, wiecie co, tak trochę się połasiłam i trochę się połakomiłam, na ten czas nie umiem się tym obsługiwać. Jedyny opis, jaki jest na opakowaniu tych flamastrów, to są, to jest opis flamastry pędzelkowe, cztery kolory. I to jest wszystko, co można się dowiedzieć o tych flamastrach. I o co chodzi? To są flamastry pędzelkowe. Ja wiem na pewno, już patrzyłam przez ten, że, że te pędzelki trzeba sobie podrasować. Zobaczcie, tą końcóweczkę najlepiej jest po prostu obciąć, bo ona nie pozwoli nam precyzyjnie. No nie, ja tu bym wyszarpała, ale można i tak, można i tak, można całkiem płaskim. Ten papier, który ja tutaj mam, się do tego nie nadaje za bardzo, bo to jest satynowany papier do drukarki laserowej, więc ten papier niekoniecznie, on niekoniecznie, żeby tak ładnie to puszczał. To są flamastry alkoholowe, niewodne. By, bynajmniej ja tak podejrzewam. Tak podejrzewam, na ten czas się tak na nie nastawiam. Nie próbowałam jeszcze nimi kolorować, ani tam robić jakiś, jakiś, jakiś prac, bo o czwartej rano mój mąż przyjechał i mi to przywiózł. Więc jako gadżet na ten czas mam, sprawdzę, zobaczę, będziemy wiedzieć, o co chodzi. I teraz jeszcze jedna taka najważniejsza rzecz, którą dzisiaj mąż mi przywiózł i usiłuję to teraz znaleźć, gdzie ja to położyłam, dziewczyny kochane. Bo przecież to jest niemożliwe, żeby mi zniknęły. Tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma.
O, są, tu leżą i czekają. To jest taka najciekawsza strona tych zakupów. Tagi. Dwa zeszyty. W jednym zeszycie jest dwieście siedemdziesiąt tagów i czterdzieści osiem wzorów. W drugim zeszycie jest dwieście czterdzieści tagów i czterdzieści osiem wzorów. Koszt chyba jedno euro. I teraz tak. To nie są do wycinania tagi. To są już nacięte, tylko do wypychania. W tym, w tym dwieście siedemdziesiąt tagów jest po pięć stron jednego wzoru, a w tamtym jest po cztery strony jednego wzoru. Co jest ciekawe, jest strona biała i strona kraftowa. Ci, którzy tworzą albumy, wiedzą, że tagi to jest integralna część albumów i one po prostu muszą być. Oto jest wymóg. Te są niektóre z napisami, z obrazkiem i uważam, że są, są świetnymi gotowcami. Naprawdę jestem mega zachwycona tym. Na grupie już widziałam, że się pokazały któreś, albo jednej, albo drugiej. Naprawdę szukajcie. Jeżeli nie, to pytajcie, ja, wa-, ja was pokieruję, jak szukać tych grup. Dziewczyny tam mają, także ja to szczerze polecam. To jest naprawdę taki oszczędzacz. Oszczędzacz? Oszczędza nam czas. <laughs> Oszczędza nasz czas, jeżeli chodzi o tworzenie albumów. Świetne, rewelacyjne wręcz uważam. I to jest taki, taki, taki naprawdę mega się z tego cieszę. Jestem no, zachwycona tym. Chciałam jeszcze wam tylko tak szybko coś pokazać, bo dużo mówię ostatnio, że tworzę z papierów y, y, zakupionych w, w sieci sklepie Action. Naprawdę mam wielkie szczęście i, i, i wspaniałych znajomych. Naprawdę wspaniałych znajomych. Wiedzą y, na ogół wszyscy, czym się zajmuję. Y, wiedzą, że prowadzę warsztaty dla dzieci, że staram się y, kupywać produkty taniej, tak żeby, y, żebym ja mogła się jakby rozwijać, bo to, jaką wiedzę ja nabędę, nabędą też dzieci na warsztatach. Staram się bardzo. No i ja cały czas inwestuję w moje rękodzieło, że tak powiem, z myślą, że mam córkę, która ma trzynaście lat, z myślą, że jak przeminie ten czas takiego, tej młodzieńczości, <laughs> takiej szalonej, to weźmie sobie na poważnie rękodzieło do serca i zacznie tworzyć, więc ja już stwarzam takie kolekcje rękodzielnicze, czy koraliki, czy dekupaż, mam pełne kolekcje produktów. Zresztą dekupażuję po dziś dzień. Ale do rzeczy, do rzeczy, do rzeczy, moi drodzy, do rzeczy. Chciałam wam pokazać papier. To jest zakupiony papier w, w Actionie. Kosztował dwa euro, dwadzieścia cztery karty, po dwanaście kartek z jednego, z jednego, no, Dwie kartki z jednego rodzaju. No. Yy, dwieście pięćdziesiąt, ale uważam, że on jest jakby dziwnie grubszy od kolekcji papierów, które mamy do czynienia tu na miejscu z Galerii Papieru, czy tam yy, z, z innych firm naszych takich yy, tubylczych. On jest jakby grubszy, albo przynajmniej inaczej skonstruowany. No, no cena mówi za siebie, no dwa euro, powiedzmy sobie szczerze, osiem złotych za taką kolekcję papierów to jest naprawdę niesamowite. Co ja wam chciałam pokazać? Ja zawsze będę chwalić te papiery. Ten, ta kolekcja akurat do mnie dzisiaj dojechała i tylko tak przejrzałam i rzuciło mi się w oczy. Rzucił mi się jeden, jeden papier w oczy. Misiu, ale Misiu,
A tata nie dał.
ja już idę go zaraz budzić, dobrze. Oj, światło sobie przestawiłam. Chciałam wam pokazać jeden papier, którym jestem tak bardzo zachwycona. Yy, nie wiem, czy to zauważycie. On jest tak wydrukowany, tak skonstruowany kolorystycznie, że te litery wychodzą z tego papieru. Widzicie to? I ja byłam bardzo, bardzo oczarowana. Na pierwszy rzut odłożyłam i później bardzo długo myślałam o tym, że on jest tak skonstruowany kolorystycznie, że on normalnie wychodzi z tego papieru. I cała kolekcja jest w ogóle skonstruowana tak um, artystycznie. Zresztą ona nosi nazwę, widzicie, nawet nie ten, Graphic Arts. Już sama, sama to widzicie, jakiego rodzaju papiery to są. To jest, to jest szaleństwo. To jest szaleństwo. Dosłownie szaleństwo. Są przepiękne, no ten wzór, no, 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 no przepiękne są. Tu jest nawet flaga amerykańska, widziałam. Cała strona to jest flaga amerykańska. Tu. Przepięknie jest, te papiery są jakby postarzane, przebrudzone, wychlapane. To jest taki coś, co ja bardzo kocham i lubię. No ten, ta kolekcja po prostu zwaliła mnie z nóg. Tych kolekcji Action ma wiele, yy, że tak jak to mówią, spieszcie się kochać dzieci. Spieszcie się kochać te papiery, dlatego że Action robi tak, że wrzuca yy, i znika ten towar. On się praktycznie nie powiela. Nie ma czegoś takiego, że te papiery wracają. Także albo kupujcie po dwa <laughs> zeszyty tych, tych papierów, yy, albo liczcie na, na to, że, że nastąpi cud i ten papier wróci, w co wątpię. Nie przesądzam sprawy. Na ten czas to jest taki mój mini haul. Korzystajcie z produktów Actiona, one są, one są tak przyjazne hobbystom, rękodzielnikom, rzemieślnikom. Nie każda rzecz jest tam taka wow, że urywa wszystkie części ciała, ale no cena, jeżeli nawet kupicie bubla, że zdarzy się, że kupicie bubla, co mi się oczywiście też zdarza, to nie rozpaczam, bo to zazwyczaj kosztuje dwa albo trzy złote.
Więc tragedii wielkiej nie ma, ale papiery trzydzieści na trzydzieści dla mnie jest po prostu wow. Dla mnie jest wow. Na ten czas kończę moje marudzenie, bo ja bym mogła tak godzinami wam opowiadać i godzinami mówić i, i, i ach, kiedyś muszę chyba nakręcić taki film, który opowie wam, y, o, w którym opowiem wam trochę o sobie i, i jakby zrozumiecie, y, czym ja się zajmuję, y, dlaczego y, pewne rzeczy robię i dlaczego tak jest, jak jest. To już w jakimś takim filmiku specjalnie jakby zapoznawczym wam to wszystko opowiem. Na pewno za jakiś czas. Trzymajcie się ciepło, miłej soboty, bo dzisiaj sobota jest, miłej soboty. Nie przepracujcie się, ale bądźcie kreatywni. Na razie, pa pa.